Tuż za nami widzimy kopalnię Krupiński. Właśnie trwa totalna dewastacja wszystkiego, co jest na powierzchni.
W stosunku do kopalni Krupiński dziwił mnie pośpiech. Proszę mi wierzyć, wiele kopalń zatrzymanych w wydobyciu, w których nie ma węgla albo był węgiel, da, dawno zatrzymanych, do dzisiejszego czasu ma bocznice kolejowe, ma wieże szybowe, ma niezasypane szyby, proszę pana, a tu kopalnia Krupiński znika w mgnieniu oka. Wie pan, to jest, to jest niewiarygodna sprawa, jak szybko komuś zależy na tym, żeby zmazać wszelkie ślady po tej po prostu no, rzeczywiście wstydliwej dla polskiego górnictwa decyzji. Kopalnia Krupiński była czwartą najnowszą kopalnią w Polsce. Miała najnowocześniejszy w polskim górnictwie zakład wzbogacania węgla, dwuproduktowy, węgla energetycznego i węgla koksowego. Wszystko to zostało zlikwidowane.